Dobra. Okej. Dzień dobry, kochani, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest sobota, zaczynamy weekend. A weekend, słuchajcie, zaczął się tak, że Kostek wstał chyba 5:30 dzisiaj. Więc w ogóle <laughs> masakra jakaś, ja nie wiem, co się stało. Oczywiście tam jeszcze leżał, trochę się bawił, trochę wstawał. Jeszcze leżeliśmy w łóżku, ale ogólnie masakra. Aż mi się przypomniało, jak był taki malutki, codziennie tak wstawał. Jestem nieżywa. Dominik dzisiaj działa na działce naszej, więc my z Kostisiem spędzamy dzień sami. Franek pojechał do taty. Wczoraj też mieliśmy fajny dzień, ja byłam u fryzjera. Mam ciemniejsze troszkę włosy, jak możecie zobaczyć. No, a teraz wybieramy się na spacerek. Gdzie idziemy? Idziemy do babci Eli na spacerek. Ja na hulajnodze, Kostek na rowerku i sobie idziemy wypić dobrą kawę, bo kawa nam się skończyła. Musimy też jechać koniecznie na zakupy. No ale to później. Pomagasz babci, tak?
Tak.
Mam wrażenie, że zaczyna robić się coraz cieplej. Mamy po 12 i już mi jest za ciepło w tej kurtce i w tej bluzie. Więc jest szansa na to, że naprawdę się rozpogodzi. Prognozy pokazują, że niby po południu już ma wyjść słońce. Na razie jeszcze niestety go nie ma. A my właśnie wracamy z Kostkiem od babci. I co? Pójdziemy troszkę na drzemkę, co?
Nie.
Nie pójdziemy na drzemkę?
Nie.
No Kostek mówi, że nie, ale on dzisiaj wstał, tak jak wam mówiłam, po 5, więc ja nie wiem, jak on wytrzyma do wieczora. Później będzie po prostu dramat, więc może się uda. No a jak nie, to pojedziemy do taty na działkę, tylko coś do jedzenia musimy albo ugotować, albo kupić, tak?
Tak.
Zjemy sobie obiadek na działce?
Tak.
Okej. Tak to właśnie, słuchajcie, wygląda, kiedy moje dziecko mówi, że nie chce iść spać, a po 10-15 minutach kimka. No więc pojedziemy na działkę, ale Kostek musi się najpierw przespać. Myślę, że dam mu tak z 40 minutek, a później go obudzę, żeby nie marnować tego dnia. Kupimy coś do jedzenia i pojedziemy zjeść sobie z tatą na działkę, tak? Znaczy tak, no on mi nie odpowie. Ale ja nie jestem śpiący, ja już chcę jechać, ja nie jestem śpiący. Dotarliśmy w końcu na działkę, zjedliśmy co nieco. No i teraz relaks i chill.
Czy mój Kostek zgłodniał?
Mhm.
Zgłodniałeś?
Mhm.
I taką masz wielką bułę?
Mhm.
<laughs> Kto ci ją dał?
Tata.
Tata. No nie. Jedziemy do domu?
Tak. Boże.
Mamy, słuchajcie, niedzielę i niestety Kostek dzisiaj bardzo słabo się czuje. Złapało go jakieś... Tak naprawdę nie wiemy co. Kaszel oczywiście ma nadal, ale dzisiaj jeszcze dodatkowo boli go brzuszek, tak? Będziesz wymiotował?
Nie.
Nie? No i od rana niestety wymiotuje, więc piękna jest pogoda za oknem, ale spędzimy dzisiaj dzień w domu. Włączyliśmy sobie Singa i leżakujemy, tak? Przytulamy się, pijemy po małym łyczku i odpoczywamy. No na razie to powiem Wam, że kicha jest, bo niestety Kostek nic nie przyjmuje i co się napije, czy co zje, no to wszystko oddaje z powrotem. Więc taka niedziela. Cześć kochani, mamy poniedziałek i byliśmy dzisiaj z Kostkiem u lekarza, tak właściwie to ja byłam, bo niestety po wczorajszym wymiotowaniu później wszystko przeszło, po południu już było całkiem nieźle,
Dziękuję, mama.
Kostek spał całą noc ok, no ale rano się obudził z temperaturą,
No tak, spałem. Spałem, mama?
Tak, i z bólem uszka. No i dzisiaj poszliśmy do lekarza, a później miał jeszcze gorączkę, mu urosła znowu do 39 prawie. No i okazało się, że ma zapalenie ucha, a wczoraj no to nie wiadomo, czy wymiotował od zapalenia ucha, bo wczoraj na ucho nie narzekał, czy się po prostu czymś zatruł, nie mam zielonego pojęcia, ale powiem Wam szczerze, że trochę mnie to przeraża, bo to już jest trzecie zapalenie ucha w tym roku. No i dalej coś trzeba z tym robić i działać. Umówiłam się już dalej do laryngologa, no i zobaczymy, co dalej, ale miał być fajny weekendowy vlog, mieliśmy gdzieś jechać, skończyło się jak się skończyło, tym, że niestety Kostysia złapało choróbsko. Cały tydzień będziemy siedzieć w domu, no więc tak to wygląda. Nie wiem, może jak Kostek się poczuje lepiej, to będę nagrywać jakieś domowe vlogi z siedzenia w domu z dzieckiem. Zobaczymy. A teraz dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Ja idę się pakować na pilates. Dzisiaj mam godzinkę zajęć, więc wyrwę się na godzinkę z domu. Kostek dostał leki, więc troszkę lepiej się poczuł. No i tak. I tak. A jeszcze Franek teraz też ma wolne, bo są egzaminy i od jutra do czwartku ma wolne, więc Więc będę miała dwójkę <laughs> dzieciaków w domu, jedno zdrowe, jedno chore. No szkoda, bo myślałam, że sobie gdzieś z nimi skoczę w tym czasie, ale co zrobić? No niestety, tak to wygląda, a ja powiem Wam, że nie mogę się do siebie przyzwyczaić w tych takich ciemniejszych włosach, bo rzeczywiście teraz to jest taki brąz, brąz. Tutaj od góry to już mam typowo taki swój kolor. Tu jest troszkę rozjaśniony. Muszę się przyzwyczaić, bo byłam u fryzjera, nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, chyba mówiłam.
Mama,
Co tam?
tutaj szlaban.
Szlaban? Super. No, więc
Idź tutaj szybko pociąg.
pociąg szybko, no. Ojejku.
I ta lokomotywa idzie wolno autkami
No rozumiem cię, kochanie.
i motorami.
No rozumiem wszystko. No i tak to właśnie jest. Człowiek chciałby jak najbardziej pomóc swojemu dziecku, wiecie, bez tych wszystkich... No nic, trudno, będziemy jakoś działać. A teraz dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że taki bardzo przerywany też Wam się podobał.
No ten autobus mi ucieka bardzo.
Zostawicie łapki w górę, będziecie oglądać i do zobaczenia w kolejnym filmie.